Serdecznie witam, pozdrawiam. Jesteśmy na parkingu blisko Suchej Beskidzkiej. Dzisiaj zaczynamy weekendzik. Jedziemy do Poronina na Podhale. Chłopaki skończyli szkołę, dzisiaj wakacje zaczynają się. Jeden jest w przedszkolach, drugi chodzi do szkoły. Nie, Olafek?
Jedziemy na totalne bezludzie.
No, że odwiedzimy termy, będą wycieczki po górach. Jeszcze mogę powiedzieć, że jest jeszcze kolejne święto, Dzień Ojca, Dzień Taty. Niestety od nas rodzice już z nami nie są, ale Olafek, powiedz mi, jak tata ma na imię?
Tata?
Za dużo znowu, za dużo kombinuje.
No, wchodzimy do samochodziku. Jesteśmy blisko miejscowości Rychwałd. Że ruszamy w drogę dalej. Tak jest.
Pokaż, co masz w środku.
W środku mieszka Grzesiu.
A tu mieszka Grzesiu, o. I lecimy. Grzesiu z nami jedzie. Zapraszamy. No, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy w Poroninie. Taki duży parking. Tutaj jest nasz pensjonat, Dom na Brzysku i te widoczki. Trochę Tatry są za mgłą. Taki mamy pensjonacik, Dom na Brzysku. Super lokalizacja. W samym centrum Poronina, schodzi się tutaj na dół. Z drugiej strony jest kościółek, jak widać. Duży parking. Że wchodzimy. Piłsudskiego 18. I oto nasz pokoik. 25 metrów kwadratowych w góralskim stylu. Bardzo fajnie, nie, Sylwia?
Tak stylowo.
Góralskie meble, łóżeczko. Gdzie my śpimy?
Tutaj.
Tutaj. Telewizorek, jak widać. No i tutaj jest wejście na ogródek. Tu będziemy robić grilla, trampolina. Jest super. Z tego, co widać.
Można sobie posiedzieć. Jeszcze pokażę z innej perspektywy ten domek. Oczywiście góralski. W Poroninie. Domek na Brzyzku. Polecam. Huśtaweczka. Wszystko, co trzeba. No i widok na Tatry. No i chłopaki tacy. Gdzie mieszkacie? W Poroninie. No, pozdrawiamy.
Ja w Dunajcu.
Jaki Olafek i Marcelek mają jakich kolegów. Tutaj praktycznie już jest kościół w Poroninie. Jak widać, bardzo blisko jest do Zakopanego, około 7 kilometrów, 7 do 9 kilometrów, zależy w jakie miejsce. Oczywiście jest bankomat. Takie stoiska handlowe, karczma w góralskim stylu. Dużo sklepików, piekarnia, cukiernia. Idziemy na jakiś posiłek teraz. No, kucharz zaprasza, łapkę w górę, to wchodzimy. Jesteśmy w karczmie. Tutaj mamy pizzę, cennik, dania barowe, zupa, sałatki 25 zł z tuńczykiem, fast foody, hamburger 13, zapiekanka 13, hamburger 16, margarita pizza 32 cm 27 zł.
To ja Sprite'a.
Że o 20. Ceny się zaczynają od 27 do 37. Zestawy obiadowe. Pstrąg 40, kuleczki z kurczaka 26, filet. No. Napoje 11, pół litra, ale tutaj te kuleczki z kurczaka wyglądają. Tak wygląda ta karczma. O, tak to wygląda. Jak wam się, chłopaki, tu podoba w Poroninie? Co? <laughs> Tutaj przy karczmie mamy taki plac zabaw w pomieszczeniu. Kawa i zabawa. Proszę bardzo. Jak Marcelek się cieszy. Jak się Olafku tu podoba, co? O, ile radości mają.
Mamy cennik, kawa i zabawa, espresso 9 zł, cytrynowa, lemoniadki, mrożona kawka, zaraz sobie zamówię kawkę mrożoną. No. Super rzecz. Pani sympatyczna, zapraszamy. Kawa i zabawa w Poroninie. No właśnie zamówiliśmy w karczmie Di Valli w Poroninie. Proszę zobaczyć.
Pizzę góralską.
Pizza góralska, tak to wygląda.
I paluszki czosnkowe.
Paluszki czosnkowe. Zjemy to wszystko, Patrycja, nam pomożesz.
Tak.
Patrycja kręci, proszę, żurawinka. Niech żyje Pietrek podróżuje, niech żyje. Smacznego. No chłopaki też nie mogą być głodni. Co to macie? Fryteczki, kurczaczek w panierce. Smaczne, Marcelku? No tak, widzę, że dobre. Ketchup do tego, takie paluchy.
Patrycja,
No to chłopcy, smacznego wam życzę. No musieliśmy wejść do środka. Taki jest wystrój. No to jeszcze raz, chłopaki, smacznego życzę. Mocno pada deszcz, ale za to jest świeże powietrze. O, proszę bardzo, w Poroninie. Ale jak pojedziemy na termy, to będzie ok. Jesteśmy już po obiadku.
Idziemy do kościoła.
Idziemy tu teraz się przejść troszkę po Poroninie. Jak ci obiadek smakował, co?
Dobrze. Dzięki za mnie.
Naprzeciwko pizzerii znajduje się właśnie parafia, kościół Świętej Marii Magdaleny. Teraz znajdujemy się obecnie przy kościele, parafia Świętej Magdaleny, 1917-1927. Data powstania, tak to wygląda.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania. Z tyłu jest Marcelek. Wchodzimy do środka.
Kościół jest zamknięty. Tak to wygląda.
Zawsze musi być zamknięty.
No trudno. Ale wygląda dość ciekawie. Jak się, Olafku, podoba tutaj w Poroninie, co?
Bardzo dobrze jest.
Opowiadaj trochę.
Powiem tyle. Polecam tu przyjeżdżać. Hotel mają bardzo fajny.
Pensjonat, prawda?
Tak.
W góralskim stylu.
Można poprosić o hasło.
Tak.
Tutaj chyba sprzedają oscypki, tak, tam sprzedają oscypki. Tam naprzeciwko sprzedają oscypki.
No, a my idziemy dalej na spacer, prawie. No to na razie. Do dalszego oglądania. Idziemy na taki spacerek. Deszcz przestał padać i to jest dobra wiadomość dla nas. Jedziemy dzisiaj na termy, prawda? Gorący Potok. Że będzie ciekawy dzień. Wieczorem jest niespodzianka, serdecznie zapraszamy do oglądania. Że lecimy z tematem, prawda? Tak. Gdzie jest ten Dom Kultury w Poroninie? Właśnie. Tutaj mamy te rondo jeszcze. Z strony mamy pocztę. Nawet bank jest podhalański. Ja wcześniej mówiłem, ten Dom Kultury. Tutaj właśnie można dojechać w kierunku Białego Dunajca, kościółek. Tak to mniej więcej wygląda. Panie góralki są bardzo sympatyczne, zapraszamy. Kwiaciarnia, bardzo pani sympatyczna. Przy rondzie na kwiatki. Proszę bardzo. O, tutaj można sobie kupić bułeczki, chleb. Wszystko fajnie wygląda. O, proszę bardzo. Lodziarnia jest. Olafku, smakują ci lody?
Bardzo dobre, aż tak chyba dobre, że się z nich dymi.
A się dymi z nich, to jest super. Że lody w klimatycznym miejscu, ja sobie też gałeczkę wziąłem. Jeszcze taka przebiteczka na Poronin.
Tutaj mamy ceny biletów. Tu jest Marcelek. Normalny 49, 2,5 godziny 69 zł. Dzieci gratis o wzroście 100 cm. To chyba Marcelek się załapie. O seniorzy 39 zł, 59, 79. Dopłata 0,50 za minutę. Tak to wygląda. Termy gorące. Tutaj wejście jest. Temperatury wody. Siarczany Koloseum Zawiertnicy Smreku 20. Tu mamy poznaczone te punkty. Podkowa, Wartki Potok 35, 38, 40 stopni, 28 stopni, 36 stopni. Jeszcze woda cieplutka. No. Wchodzimy na termy, nie? Na gorące potoki, zapraszamy. Lecimy z tematem, proszę bardzo. Tutaj plan. Schodzimy na dół. Restauracja Potok. Marcelek, wchodzimy, nie? Cieszysz się? Wchodzimy do środka. Szafki. Tak, mamy numerek szafek. Tutaj wchodzimy właśnie. Przed wejściem do szatni trzeba rozebrać buty. O, jak się Olafek cieszy, prawda? A Marcelek, ojeju, jeju, jak... Mamy rozplanowane te punkty, te baseny na termach. Gorący Potok. Mniej więcej to wygląda. Taką wiatę pod basenem. Ślebodny banior, 1-2 metra głębokości. Temperatura 34. Dziecięce źródełko 0,1 do 0,5 metra. Teraz jest zamknięte. Tutaj mamy bardzo fajną sprawę, Wartki Potok. Temperatura 36 stopni. Taka rzeczka, naprawdę fajna sprawa. Najważniejsze, że przestał padać deszcz. Tak to wygląda mniej więcej. Zjeżdżanie do dzieci mamy. O, zaczyna grzmieć. Taki park linowy, jak widać. To bardzo fajnie. Ja zaczynam. Patrycja poszła z dziećmi, z Marcelkiem, z Olafkiem. Ślebodny banior. Od tego zaczniemy. O, jaka cieplutka woda. O, to jest to. Super, super.
Taki relaksik na termach, to jest coś wspaniałego. O każdej porze roku można sobie popływać, wygrzać się. Wszystko dla zdrowia, z dziećmi przyjechać, z rodziną, na nartach czy w lato, po trasach. Że naprawdę tak to wygląda, tutaj taka jest fontanna. Tak się to prezentuje. Właśnie wchodzimy. Nazwa Gorący Potok. Proszę bardzo. I jak wam się podoba tutaj, Olaf? Jak wam się podoba? Cieplutka woda, o, jakie okularki ładne. Coś fajnego. Temperatura 39 stopni. Fajnie, nie? Że mogę powiedzieć, że Gorący Potok się rozbudował. A tutaj kogo mamy? Jak się podoba?
Jest super.
Właśnie.
Bardzo polecam.
Następna atrakcja, siarczane Koloseum, czyli woda siarkowa, tak to wygląda mniej więcej. Choć można powiedzieć, że bardzo fajnie to jest zrobione. Tutaj mamy choineczki, że zimą tu byłem, naprawdę polecam. Wszystko jest ośnieżone. Szkoda, że nie ma dzisiaj widoku na Tatry, bo jest zachmurzone. Ale każda pora roku jest odpowiednia na takie źródła. Teraz chodzimy do gorącej. Rzeczywiście grzeczna przyjemność. Rzeczywiście to jest grzeczna przyjemność. Wchodzimy do potoczku. Taki potok, temperatura 36 stopni. To na pewno będzie wartko tu wleźć.
Teraz właśnie zaświecili światełka już. Dokładnie nie mogę powiedzieć, do której są te termy czynne.
Jest ogólnie 17:48.
17:48. Do 21 albo do 22, nie wiem. Później się zobaczy. Z Poronina jest kilkanaście kilometrów. Takie atrakcje mamy na Gorącym Potoku. Hop!
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you.
W takiej scenerii w Gorącym Potoku kończymy ten wspaniały dzień. Chłopaki, jak wam się podobało?
Nieźle.
Były termy, Poronin był, była przygoda. Jutro idziemy w góry. Zapraszamy do oglądania. Cześć, trzymajcie się. Cześć. Się podobało na Gorącym Potoku? Fajnie było, super, prawda? Naprawdę był to super dzień. Termy Gorący Potok zaliczone. Poronin zaliczony. Jedziemy teraz na kwatery. Zapraszamy na kolejny odcinek. Jeszcze raz mile widziane subskrypcje, łapeczki. Trzymajcie się. Pietrek podróżuje. Cześć.
But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you.
With you, with you, just wanna be alone.